Siema, tu KodziQ. Witam <laughs> kokscraftowe świry, ale cringe. Ogólnie to dziś mam taki plan, że wrócę do żywych. Czy masz wyjść mi z kadru? Dziękuję. Wrócimy do żywych po, po ten... Po... Ponagrywamy sobie trochę więcej niż raz na trzy miesiące. Wydaje mi się, że taki plan będzie całkiem spoko. Pouczyłem się trochę montować. Będą better filmy, będą better filmy. Dobra, mamy już pierwszego typa z bardzo kreatywnym nickiem. Obstawiam dwanaście lat. No, jedenaście. Albo czterdzieści pięć. Yy, więc na początku wydaje mi się, że mu będziemy pomagać. Obuduję łóżko, żeby on tam sobie wyeliminował ludzi obok. No ja pierdolę. Dawaj, mordo, no dawaj, schodzisz do mnie. Jesteś totalnym koksem, dawaj, wierzę w ciebie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, albo śmierdzisz. No, nie śmierdzisz. Czemu tak mało wełny? No tu za... To. On tu idzie, o nie, on tu idzie, on... Na. On tu idzie, on tu idzie. Wie, wie... Pff, dobra, nar. Idziesz tu, idziesz tu. O no. Gracze kokscraft i makro. Nie wiedziałem, że polscy gracze korzystają z makra. Co jak co. Polscy gracze i makro? Nigdy w życiu. No nie, kolejny tu idzie. Pal gumę, pal gumę. No co za... Pajac. Oni nie żyją. Oni nie żyją. On tu idzie. Pal gumę. Czemu mi miecz... Widzieliście to? Miecz mi wypadł. Dobranoc.